Dbałość o ekologię i czyste powietrze to główne założenia programu LIFE prowadzonego przez Województwo Małopolskie. Od trzech lat projekt jest realizowany w pięćdziesięciu pięciu gminach, teraz dołączyło do niego siedem kolejnych samorządów. Właśnie w tej sprawie w Krakowie podpisano list intencyjny.
Bardzo jesteśmy radzi, że kolejne samorządy dołączają do tego programu, że możemy wspólnie, wspólnie ten program realizować, bo to w ostatecznym rozrachunku przełoży się na przyspieszanie też realizacji czystego powietrza.
W ostatnich dniach dwa tysiące dziewiętnastego roku do projektu przystąpiły gminy Gromnik, Kościelisko, Krzeszowice, Myślenice, Stryszów, Sułkowice oraz Wielka Wieś.
Stan zanieczyszczonego powietrza w Myślenicach determinuje nas jako włodarzy gminy do tego, żeby podjąć wszelkie działania mające za zadanie na celu poprawę jakości powietrza dla mieszkańców. To się dzisiaj udaje. Cieszę się, że będziemy jedną z sześćdziesięciu dwóch gmin na terenie województwa małopolskiego, która będzie mogła realizować również program.
Przede wszystkim dowiedzieliśmy się, że te gminy, które posiadają ekopartnerów, lepiej sobie radzą w doradzaniu naszym mieszkańcom. Z tego, co się orientujemy, dwa razy więcej te gminy, które mają tych ekopartnerów, dwa razy więcej osiągnięto wymianę pieców niż w tych gminach, których nie mamy, których nie było do tej pory. Ponadto cały czas prawo, sytuacja się zmienia na rynku i dobrze być na bieżąco. Tutaj
Program LIFE to projekt realizowany przy wsparciu środków europejskich pod nazwą Wdrażanie Programu Ochrony Powietrza dla Województwa Małopolskiego Małopolska w zdrowej atmosferze. Głównie ma on polegać na wymianie starych pieców i termomodernizacji budynków. Projekt ma trwać jeszcze przez trzy lata, bo do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Program LIFE działa, bo jeżeli w pięćdziesięciu pięciu dotychczasowych gminach udało się wymienić dwukrotnie więcej piecy niż w pozostałych stu trzydziestu, to pokazuje, że praca ekodoradców ma sens. W związku z tym przystępują następne siedem, także z nadzieją, że dzięki temu przy, przyspieszymy zdecydowanie i to jest e, dobra zapowiedź dwa tysiące dwudziestego roku.
Program LIFE według szacunku warty jest około siedemnastu milionów euro, z czego dofinansowanie unijne wynosi czterdzieści dwa miliony złotych. Łącznie projekt zrzesza sześćdziesięciu dziewięciu partnerów, w tym sześćdziesiąt dwie gminy z terenu Małopolski.